Siedzi. Witajcie na kanale Z Wędkarskiego Pudełka. Jestem nad, już chciałem powiedzieć, pod górską rzeką, ale to typowo górski odcinek jednak. Brodzę sobie, woda jest krystalicznie czysta, chłodna, co w ten okropnie gorący, skwarny dzień daje mi bardzo przyjemne odczucia. Jest naprawdę rewelacyjnie, idąc sobie w krótkich spodenkach tą wodą, sama przyjemność. No słuchajcie, rzucam dzisiaj ultralekkim spinningiem w stosunku do tej wyprawy, kiedy byłem tutaj z Tomkiem, bo to są tomkowe miejscówki. Zabrałem dużo delikatniejszy sprzęt. Na przyponie, tak jak kiedyś miałem przypon 0,19, dzisiaj mam 0,15, wędka do 5 gramów i co? Miałem 3 pstrągi na kiju, 2 wyjąłem, jeden potokowy, piękny, złoty, drugi tęczowy, a największy potokowy póki co mi spadł, zaraz przy nogach. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądało. Ja jeszcze się nie zawijam. Jeszcze mi kilka rzutów zostało do zmierzchu, także trzymajcie kciuki, a ja lecę z tematem. Ach, wyszedł mi ładny pstrążek.
O, siedzi. Ach, spadł. Ten czaczek. Wow, jest.
Już cię wyhaczam. Piękny złoty pstrąg potokowy. O, wyhaczam, już się wyhaczył. A co to, a co to, a kto to? Jęteczka majowa, spójrzcie. Piękna. Malutki pstrążek potokowy. Okonek.
No już, już, już. A co tym razem? Malutki klenik. Haha. Dobra. A jaki chłodny od wody. Tobie to dobrze, nie musisz na tym skwarze skwierczeć. Jak na patelni. No kochani, ja już będę zawijał, jestem bardzo zadowolony, pomimo iż cudów nie złowiłem, to dzień uważam wędkarsko za jak najbardziej udany. Skwarny letni dzień, chłodek od wody, krystalicznie czystej wody, piękna dzika przyroda dookoła, czego chcieć więcej? A jeszcze jakieś rybki udało się przechytrzyć, to już w ogóle sama przyjemność. Oczywiście największy pstrąg został w wodzie, zawsze tak jest, albo przynajmniej zazwyczaj, no ale taki urok wędkarstwa. Jeżeli film się Wam podobał, łapa w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie z Wędkarskiego Pudełka, koniecznie zjedźcie teraz na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek, a wtedy nie ominą Was nowe odcinki, które raz w tygodniu wlatują na YouTube. Jeżeli chcecie wspierać Z Wędkarskiego Pudełka, między innymi wyprawy takie jak ta, możecie to zrobić w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Jest link do platformy Buy Coffee Tu, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę, za co gorąco dziękuję. Życzę Wam połamania kija i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!